Cześć kochani, witam Was na kolejnym odcinku filmiku. Przygotowałam dzisiaj tylko, jak widzicie, jedną zdrapeczkę, wielką krzyżóweczkę moją ukochaną, upragnioną za 30 zł. Już jak widzicie, już zdrapałam sobie literki, zostawiłam tutaj 4. Jak widzicie, w bonusie K i K nie może być, niestety bonusa nie będzie, ale mamy szansę jeszcze na tag, można ula, ale raczej nie wątpię, bo tu jest A i tu jest A, więc fajnie by było, jakby chociaż te A się nam trafiło, ale raczej na to nie liczę. Tutaj, jak widzicie, mamy słowo irys, tylko nam się utworzył, więcej nie ma. W tej chyba raczej nie zauważyłam, żeby nam się utworzyło jakieś... A jest, przepraszam, cis. Jest cis i tyle. Jest tylko tu jedno i tu jedno. Więc może co? Nie przedłużając, nie przedłużajmy, drapmy. I kolejną naszą, może olećmy sobie od dołu, naszą kolejną będzie U. Więc w bonusie mamy U tutaj i tutaj, ale to też nam nic nie da, więc raczej ciężko powiedzieć, żeby nam się A trafiło. Więc szukamy tutaj U. Tutaj mamy w słowie kura i tyle. I nie mamy więcej, więc przechodzimy do drugiej krzyżóweczki. Może Was tak O! I tak. O, widzicie? Jeszcze o. Gdzieś mi uciekło. Ale to i tak nam nic nie daje, bo nam A brakuje, prawda? A my szukamy U. Mamy tutaj U, Eustachy. Gdzie jeszcze? Konsument mamy. Lećmy dalej. Szukajmy. Mamy rum. A czy M było? Nie było M. Lecimy dalej. Szukamy U. Szukamy U. Nie. Więcej nie mamy U. Więc lećmy dalej. Kolejną naszą literką jest P. W bonusie, jak widzicie, jej nie mamy. I polećmy sobie może tutaj. I tak, mamy w słowie rzepa.
O, mamy drugie słowo, zobaczcie, proces. Więc nie wiem, czy nam się coś jakieś tutaj... A, patrzcie, i mamy napis. Będziemy mieli wygraną, kochani, super. Zwrocik jest por, proces i irys. Super, fajnie. Czyli nie zostaniemy przegrane. Super, więc P już tutaj znajdziemy. Może coś jeszcze nam się trafi, jakieś słowo może. Lecimy tutaj P, szukamy P. A tutaj jeszcze, o widzicie, zgubiłam U, ale to i tak nam nic nie daje. Szukamy dalej i więcej nie mamy. A tu mamy P, a my P szukamy, a ja szukam U. Widzicie? O, tu mamy hipokryta. I polećmy jeszcze raz. Nie, nic już nie zgubiłam. P. Dobra, lecimy dalej. Więc lecimy teraz przedostatnią literkę. Przedostatnią literką naszą jest Z. Więc tak, w bonusie, jak widzicie, nie mamy. I lecimy z. Więc tak, mamy w słowie rzepa. Szukamy jeszcze z. Czy jest tu gdzieś jakiś z? Jeszcze nie. Nie mamy z niestety. To lecimy do drugiej części i szukamy z. I mamy tak, w słowie marazm, w słowie suazi. Dalej mamy gdzieś jeszcze. I mamy w słowie garncarz. Z i tyle. I ostatnią, kochani, naszą literką jest M. W bonusie nie mamy literki M i szukamy teraz tutaj. I szukamy tak, tu nie mamy, tu nie mamy, mamy w słowie hormon, ale to i tak tam też nic nie daje, bo N na przykład nam zabrakło. I tyle. I tu jeszcze islam mamy, więc chyba zwrocik nam został, więc super. Konsument, marazm, marazm, rum. Mamy drugie słowo, bo mamy cis i mamy rum. I szukamy dalej cynamon. O, trzecie słowo, czwarte słowo i na tyle. <laughs> Na tyle. Bo tak, sprawdźmy sobie. A nie było, F nie było, A nie było, K nie było, N nie było, F nie było, A N nie było, L, L nie było. I tu już nam się powtarzają te same litery, więc tutaj na pewno mamy tylko słowo cis. Mamy widmo, grom, I tyle. Tak? Dobrze? Raz, cis raz, rum dwa, widmo 3 i grom 4. Zabrakło nam jednego słowa, dosłownie, kochani, jednego słowa. No ale co? Ale zwrocik mamy, tak? Jeszcze sprawdźmy tutaj. Fy nie było, a nie było, ny nie było, fy. O, tutaj jeszcze i zgubiłam, ale to i tak nic nam nie daje, więc mamy tylko tak. Por, a nie mamy, a nie, przepraszam, dobrze. Por raz, proces 2, irys 3, bo nigdzie więcej nie mam. Więc może sobie przybliżę Was i może sprawdzimy sobie. Mamy, a nie, dobrze, 30 zł mamy. C, C, C. Najważniejsze, że zdrapeczka się zwróciła, kochani. Jeszcze sprawdźmy może sobie tutaj, ile było do wygrania. O, 100 zł. Ale cóż, 30 zł, kochani, też jest dobre. Także zapraszam Was do wzięcia udziału na Tipply. Jak widzieliście, są fajne nagrody. W następnym miesiącu będą jeszcze lepsze nagrody. Poproszę o łapeczkę pod tym filmikiem, jakiś fajny, miły komentarzyk. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku. Do zobaczenia, kochani. Trzymajcie się, pa!